Jak myśmy dawno nie wyruszali do Izery z Jakuszyc. Masakra. Ostatnie dwa razy były ze Świeradowa. Tak? Tak, bo ja z młodym i z żoną byłem ze Świeradowa, z chłopakami też ruszaliśmy ze Świeradowa.
Trzech różnic.
Dzień dobry, szanowni państwo. Witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie. Wejdziemy sobie na samolot dawnym czerwonym. Zajrzymy do pana Stasia, może strzelimy jakąś szybką hyd- hydrację, a później zobaczymy, co dalej, bo jak zwykle idziemy w najlepszy sposób, czyli bez konkretnego planu, nie? Zapraszamy. Dotarliśmy do wiatki na samolocie. Pieszych kilka osób dosłownie, ale jest piątek i jesteśmy w ciągu dnia, więc to jeszcze jest przed, weekendo- przed weekendowym boomem. Sporo rowerów. Ale jest straszny upał w ogóle, jest kurde. Wczoraj wieczorem pogoda straszyła, że jedziemy w najgorętszy rejon Polski, faktycznie Dolnośląskie. trzydzieści cztery stopnie. Smaży strasznie.
Taki fajny powiew. Czekaj, musi znaleźć, musi ten, tam G P S-a złapać, żeby wyżej polecieć.
Klimę w górach włączyli, bo wieje od góry teraz też, petarda. Ale on ma chociaż taki trochę niższy ten dźwięk i też tak nie straszy strasznie.
Tak, to jest cichszy.
A i tak straszy. Nie lubię tego dźwięku drona na świeżym powietrzu.
Ale wiesz co, może być do ciebie.
Zabrzmiało, jakbym lubił w pomieszczeniu, nie? A i ciepło jest naprawdę. Uuu. Byliśmy u pana Stasia. Odwiedziliśmy schronisko Orle, stację turystyczną Orle. Ale kurde, była tam taka lampa, masakra. Tam jest co prawda wiatka, nie było, bo było zajęte wszystko i siedzieliśmy na tym. Musieliśmy się ewakuować. Wypiliśmy sobie po Miłosławku, który był gorzki okropnie. I musieliśmy się ewakuować, bo nas zjarało. Na szczęście czerwony szlak jest w cieniu i żeśmy sobie odsapnęli. Doszliśmy do Kubelhauser, czyli do tej wiatki wywiniętej na lewą stronę. Po drodze spotkaliśmy ekwipunkowiczów, pozdrawiamy. Teraz ta Izera to jest, kurczę, taka przyjemna rzeczka, bo jak przyjechaliśmy, ile byliśmy miesiąc temu? Nie, jest więcej z półtora?
Więcej trochę, no.
No. Co nie, nie pozwoliła nam ulewa trzydobowa nagrać nic, bo strach było, strach było wyciągać aparat, to kurde, to była Izera niedobra. Teraz jest dobra. Kupa rowerzystów i w ogóle też, może nie zwracałem uwagi, ale jest sporo rowerzystów z sakwami, czyli takich wygląda na to, że kilkudniowych. Cieszymy się piękną pogodą, słoneczkiem, które zaraz będzie się malować fajnie, bo już nie tak z góry, bo nam waliło w czubek głowy cały czas, jak żeśmy szli.
I trochę się martwimy o jutro. Ale zobaczymy, może nie będzie najgorzej, kurczę. Zawsze te Izery to jest taka zagadka. Nawet jak się popatrzy na trzy pogody, prognozy, to i tak człowiek nie ma pewności, jak to będzie. Bo może być tak, jak mówią, ale może być zupełnie odwrotnie, nie? Wszystko jest tak samo możliwe i prawdopodobne. Izery to są po prostu wspaniałe góry dla wszystkich, którzy uwielbiają niespodzianki. Kawkę pijemy? Tu jest, w sumie jest taka tradycja, że tutaj się pije kawkę.
Możemy?
Myśmy się nacieszyli wczoraj, to prawda, żeśmy się nacieszyli, stwierdziliśmy, że nie ma w ogóle mowy, nie ruszamy się. Straszyło co prawda, że będzie pogoda gorsza, a nie była, była niezła. Tam ze trzy razy, może cztery pokropiło, zaraz popadało tak porządnie, ale z kolei bardzo krótko. Update izerskich warunków. Z komarami nie jest źle, jest ich wcale nie tak dużo. Wczoraj nam dały popalić trochę wieczorkiem, nie? Ale spoko, hamaczki, moskitiery, luz. Jest wszechogarniająca wilgoć, wszechogarniająca wilgoć, czyli wszystko jest mokre. To, co wyjmiecie z plecaka rano, jest mokre, plecak jest mokry, wszystko jest mokre. Plandeka od spodu jest mokra, od góry jest mokra, hamak jest mokry, underquilt jest mokry, wszystko jest mokre. Przyjeżdżając w Izery, zakochując się w górach izerskich, należy w pakiecie zakochać się również w wilgoci. Nie ma jednego bez drugiego. Trudno, przykro mi, co robić. Zrobimy sobie śniadanko, bo dzisiaj wracamy do domu. Niestety to był taki ekspresowy wypad, ale chcieliśmy przyjechać, strasznie chcieliśmy przyjechać z dronem. No taka prawda, jak dzieciaki, jak nastolatki, nie? Tak czy siak, trzeba zrobić jedzonko. I wiem, że się powtarzam i wiem, że y, naszym partnerem jest YFood, ale faktycznie YFood jest spoko. Robi się go chwilę. Masz nafiltrowaną wodę już? A. Wystarczy mieć nafiltrowaną wodę. A w Izery my przyjeżdżamy z filtrem, nie nosimy jakiegoś zapasu wody czy coś, bo bez sensu dźwigać, tutaj woda jest wszędzie, nie? Można nawet z muchu wycisnąć, od bidy, na szybko, sto litrów. Pokażę wam też naszego leśnego Sheratona.
Okazało się, zupełnie niechcący, bez żadnych umów, bez niczego, bez sponsoringów, bez niczego, że przyjechaliśmy z Przemasem we trójkę i wszyscy <laughs> mamy flyhamaki aktualnie. Ja jestem na etapie sprawdzania, czy mi dobrze w tym, który dostałem prototyp od chłopaków, żeby się wypowiedzieć na jego temat. To będzie w przyszłym roku. Ten, to jest Outdoor jeden Pro. Lżejszy, no ja mam jeszcze większy, to jest petarda w ogóle. Widuję często, że grupowicze pytają, ej, a tam czy mam metr dziewięćdziesiąt wzrostu, to czy trzymetrowy wy, wystarczy? Po pierwsze, słuchajcie, jest kupa polskich firm, jest Lesovik, Flyhamak, Wydra, Leśny Ludzik, jest tego coraz więcej. I w, chyba, chyba u wszystkich z nich możecie sobie zamówić długość hamaka, jaką chcecie, więc się nie męczcie. Jak ktoś wam powie, że ma metr dziewięćdziesiąt i się luksusowo wysypia w trzymetrowym hamaku, to gada głupoty. Albo, bo też przez moment robiłem dokładnie to samo, też gadałem głupoty, po prostu nie wiedziałem, nie widziałem, nie znałem różnicy między hamakiem trzymetrowym, trzy trzydzieści, a na przykład trzy i pół czy trzy sześćdziesiąt. I, i nie można tego porównywać, bo to by był grzech. Trzeba by później się wychłostać ewentualnie w ramach jakiegoś tam tej yy, yy, zadośćuczynienia czy coś. No. Także przeliczcie, dodajcie sobie, jak jest dłuższy hamak, to będziecie mierzyli szerzej w barkach, szerzej przy stopach, więc nie może być mniej wygodnie, będzie wygodniej bardziej, no. Boże, jest coraz gorzej, słuchajcie, przepraszam, ale może to i dobrze, bo nie będzie mojej paskudnej gęby porannej widać zamroczonej. <laughs> Jeść. Tak, YFood jest partnerem naszego kanału i faktycznie od miesięcy go używamy na wyjazdach, bo kurczę, zamiast nosić jakieś tam porridge, gorące kubki, zupki chińskie, coś tam, jakieś żarcia w proszku, coś tam, coś tam, bierzemy sobie YFooda i spoko. I de facto wychodzi sporo lżej i, i jest czyściej i, i luz. Chciałem zrobić Q and A, zaraz wam pokażę obóz i będziemy się zwijać, bo oczywiście jak zwykle żeśmy zamarudzili, a trzeba się zbierać do chaty, jeszcze trzeba dojść do Jakuszyc i tak dalej. Więc pomyślałem sobie, że zamiast pokazywać wam plecak, który mam dzisiaj ze sobą i jak mam spakowany, to sobie go wezmę w tygodniu na kampa. On będzie spakowany tak samo, więc na kampie sobie zrobię odcinek o plecaku moim na wyjazd dwa tysiące dwadzieścia. O. Bo ten film po pierwsze byłby za długi, a po drugie e, musielibyśmy to jeszcze kwitnąć, nagrywać, a... Ale sobie zrobimy Q and A, bo mam screeny zrobione. Piotrek pyta, cześć panowie, ciekaw jestem, czy mieliście jakąś trudną sytuację w czasie którejś z wypraw, jak sobie poradziliście. Wiem, że generalnie często wygląda tak, jak my robimy wszystko tak trochę na spontanie i tak dalej, i tak dalej, to prawda. Natomiast jeżeli gdzieś na przykład wyjeżdżamy, to faktycznie staram się jak najlepiej umiem przygotować wyjazd, żeby siebie nie narażać, ale przede wszystkim nie narażać ludzi, z którymi jadę. Marcin pyta. Jak realnie i faktycznie wpływa na radość stworzenia czepialstwo, brak życzliwości, ogólnie popularnie zdefiniowany hejt? Czy obecnie już szerokie gremium odbiorców nie nakłada na was męczącej presji? Czy coraz częściej komentujecie odbiór waszych treści w kontekście hejtu, subiektywne wrażenie? Myślę, że nie. Znaczy, generalnie, generalnie mam taką zasadę, że nie komentuję hejtu, no bo to no, no, no debilizm, nie? Jeśli widzisz, że ktoś próbuje się przypierdzielić, nie wiem, i na siłę krzyczy, że czarne jest białe, no to, to No nie ma sensu marnować czasu, żeby dyskutować z durniem, no. Taka jest prawda. Jestem stary koń, nie? Ja jestem jeszcze analogowy, ja jestem przedinternetowy i tak... No jest hejt. Ostatnio się zastanawialiśmy, czy po prostu faktycznie to jest jedyna dobra opcja, żeby w ogóle udawać, że nie wiem, nie widzi się tych buców wszystkich, czy faktycznie trzeba było czasami napisać coś i to nie dlatego, żeby buc tam bucowi coś wytłumaczyć, bo to, jeżeli ten buc <laughs> jest, nie ma sensu, szkoda czasu, nie zadziała to, jeżeli będziecie chcieli komuś takiemu coś wytłumaczyć, ale myślę, że czasami warto się odezwać w takim kontekście, żeby przeczytali to inni ludzie, którzy widzą to, co napisał osioł i odpowiedź na przykład, nie wiem, autora. Czy mm, wpływa na radość stworzenia? Nie, bo radość stworzenia tak naprawdę kontentu na przykład w naszym przypadku na YouTube'a najczęściej mm, największa jest w trakcie nagrywania, w trakcie montażu i tak dalej, i tak dalej. Po publikacji jak już jakiś dureń napisze, że o, wy jesteście, macie takie niechlujne brody, no to jeżeli wiemy, że zrobiliśmy fajny film, ja się super bawiłem przy montażu, fajnie wyszedł, jeszcze do tego mamy na przykład teraz, nie wiem, ujęcia z drona, coś tam, coś tam i wiem, jestem z niego dumny, bo na moje możliwości jest ekstra. A dureń napisze, że mu przeszkadza broda, no to, <laughs> to naprawdę nie jest mój problem, to problem durnia, nie? Także no, nie wpływa, nie, hejt nie wpływa na radość stworzenia, wpływa, czasem wkurza, bo stary chłop jak widzi taką oczywistą głupotę, nie? To mi przeszkadza to, że na przykład mam taki sam dowód osobisty i takiego samego orzełka i mówię w tym samym języku co dureń, który... <laughs> Życie, no niestety. A czyli ciężko mi to zaakceptować. Nie, myślę, że nawet, że akceptacja tego nie byłaby dobra, nie? Taka prawda. W moim kontekście hejt y, polega na brodzie. Mnie ojciec uczył, że się nie komentuje wyglądu innych. Na brzuchu. Życie, wiem, że on jest. <laughs> Widuję go codziennie. Y, I na jakichś komentarzach typu, o, był ekspert, coś tam albo komercja. No i nie jestem ekspertem, na każdym kroku zaznaczam, nie jestem ekspertem, nigdy nie będę, mam nadzieję, że nigdy nie będę ekspertem. A że czasami zrobimy coś, za co weźmiemy pieniądze, podejmiemy współpracę z firmą, która zostaje naszym partnerem i nam płaci za na przykład pokazanie swoich produktów. Uważam, że to nic złego i uważam, że jeżeli kurczę, nie kłamiemy, nie oszukujemy, to, to, to nie jest nic złego. A to, czy durniowi przeszkadza, czy nie przeszkadza, że myśmy wystawili fakturę i na przykład, że nam jakaś firma za coś zapłaciła, to też nie jest nasz problem. My się cieszymy, bo wtedy mamy pieniądze, możemy sobie pojechać w Izery. A dureń siedzi, pisze, no i jego nie cieszy, że myśmy wystawili fakturę. To nie wiem, no ja tam się cieszę, jak inni ludzie zarabiają. No fajnie jest, jak się zarabia pieniądze, później można wydawać na fajne rzeczy, nie? Na nowy plecak i na wyjazd. No ej. Przemek, zawsze ciekawiło mnie, czym na co dzień zajmują się osoby parające bushcraftem, ale co my? My na co dzień zajmujemy się szyciem wyrobów ze skóry, portfeli, pasków i tak dalej, i tak dalej, ręcznym. Czy w ogóle, jeżeli pytasz o w ogóle, czym zajmują się na co dzień ludzie parający się bushcraftem, czyli rozumiem, że ci, którzy w weekend uprawiają bushcraft albo turystykę związaną z bushcraftem, albo y, hobby, w którego
Ramy wpisuje się gdzieś tam w bushcraft, to wszystkim, bo znamy ludzi, którzy są lekarzami, prawnikami, bezrobotnymi ludźmi z McDonalda. To jest faktycznie hobby dla wszystkich, niezależnie od tego, jaki masz status materialny, niezależnie od tego, co robisz na co dzień. Jest jeden, jedyny warunek jest taki, że musisz znaleźć na to czas, no. No ale to jak na wszystko, tak naprawdę, jeżeli chcesz się czymś zająć, musisz mieć na to czas, ale nie trzeba na to specjalnych pieniędzy, nie trzeba na to specjalnych umiejętności, niczego tak właściwie nie trzeba specjalnego. Jedną trzeba mieć specjalną umiejętność, jak się tym zacznie zajmować, to zaczniesz szukać informacji. Jak zaczniesz szukać informacji, trafisz prędzej czy później na facebookowe grupy, na fora, na coś tam i wtedy należy mieć umiejętność yy, naprawdę gęstego sita, nie? Bo spotkacie się z gównem, no. Niezależnie od tego, yy, yy, jakich informacji szukacie. Czy szukacie informacji na nowego aparatu fotograficznego, czy jak narysować konia, czy jak yy, zacząć turystykę i biwakowanie na przykład w lasach, znajdziecie prędzej czy później gówno. I trzeba po prostu mieć tego świadomość. Mam nadzieję, że tak nie jest, że przychodzi nowy zapaleniec i kurczę, po prostu go tak to strasznie jara i zaczyna grzebać, grzebać, grzebać i trafi na jakiegoś takiego prawilniaka wojującego o to, czyj bushcraft jest lepszy niż czyj. I mam nadzieję, że nie, tacy ludzie później nie mówią, o nie, no dobra, jak tam są tacy, tacy w ekipie, tacy kretyni, to ja się nie chcę tym zajmować, to ja sobie, nie wiem, filatlistą zostanę czy coś. To mam nadzieję, że tak się nie dzieje, nie? Jacek napisał. Po pierwsze, gratulacje dla kanału, dla was dzięki za te sześć lat. No dzięki, dzięki im też, dziękujemy. Czy zwiedzacie strefy bushcraft, survival lasów państwowych? No tak, w miarę możliwości, natomiast nie jakoś nie specjalnie. Powinniśmy jeździć chyba częściej. Ile stref odwiedziliście? Kilka, raczej tych właśnie w Borach, we Włocławku, czyli właściwie nie zahaczaliśmy stref będących gdzieś daleko. Ekwipunkowicze czasem na Bushcraft Polska wrzucają też yy, swoje recki, takie fotorecki. Fajnie w ogóle chłopaki, dzięki, super to jest, bo, bo fajnie takie coś zobaczyć. No tym bardziej, że no takich informacji brakuje, nie? A jak się gdzieś chce jechać i nie ma nic, to taka na przykład fotorelacja, gdzie są fotki, opis i tak dalej, gościa, który tam był, to jest naprawdę nieocenione. Róbcie to, to jest dobra rzecz. Im więcej z nas będzie robiło takie rzeczy, że będzie, nie wiem, robiło, pokazywało coś i, nie wiem, na przykład zbierało informacje i dzieliło się z innymi, tym będzie się to ro- lepiej rozwijać i tym lepiej będzie się to ludziom robić. No tym bardziej na początku. Na początku wiadomo, każdy wie, jak jest na początku. Na początku jest najtrudniej, najmniej wiesz, masz najwięcej obaw, jeszcze w ogóle, no wszystko jest najtrudniejsze, nie? Później to z czasem już wiadomo, nie? To jest niepotrzebne, to jest niepotrzebne, to tak naprawdę już nie musisz wcale tego umieć, czy już nie musisz być mistrzem z tego i się okazuje, że co, że wystarczy, że sobie pojedziesz do lasu na nockę i masz hamak, nie? No, nie musisz być mistrzem, nie wiem, nawigacji, e, gotowania, nie wiem, roślin <laughs> jadalnych, znajdowania i tak dalej, i tak dalej. Nie, z kiełbasę weźmiesz, kurczę, do kieszeni i tak się będziesz super bawił, no. Takie mam zdanie, no, mogę się mylić, no, pewnie eksperci e, Mają zdania zupełnie odwrotne, ale ej no. Ja zacząłem chodzić do lasu, nie było szkoleń <laughs> bushcraftowych, survivalowych, nie było youtuberów, którzy pokazywali jakieś tam rzeczy. Niczego, niczego nie było. Był, była gazeta Komandos i się miał gruchę harcerską na plecach, pierwsze woodlandy, opinacze brązowe i heja, i jazda. Ostatnio się nabijali na moim... Oj, znowu, kurczę, zniknąłem, sorki. Ostatnio się nabijaliśmy na moim Facebooku, tym prywatnym, na, na, na ścianie, bo wrzucałem jakieś tam skanowane kiedyś zdjęcia z dziewięćdziesiątego trzeciego roku, jak siedzę na przełęczy Okraj w woodlandach oryginalnych, przez które musiałem być pół roku grzeczny. To był zupełnie inny świat. Jakie filmy sprzętowe planujecie w najbliższym czasie? Noży mamy sporo do zrecenzowania, mamy jakiegoś tam składaków mamy sporo. Chcę nagrać film o plecakach, o tym, jak wybrać plecak, na co zwracać uwagę i tak dalej, i tak dalej. Macie doświadczenia z moskitierami podczas biwaków ze spaniem na glebie? Ja nie używałem jak spałem na glebie, ale ja bardzo długo używałem też hamaka bez moskitiery i tak naprawdę to wiem, że w tym roku te komary są dosyć mocno uciążliwe, ale jakoś tak, nie wiem, myśmy się z komarami dogadali. To znaczy ja udaję, że ich nie ma. Yy, one też się starają, czasem mi wychodzi lepiej, raz gorzej, mi zresztą też, no i tak jakoś se żyjemy, nie? Nie, nie używałem. Widziałem, że takie coś jest, ale ja trochę mam gleba plus moskitiera, to mi się kojarzy, znaczy miałbym obawy, że to gdzieś zaraz podrę coś. Planujecie jakieś wyprawy kolejne w dalekich krainach, na przykład ta wyprawa do Szwecji? No tak, w tym roku chcieliśmy jechać, tylko no wiecie, się wszystko pochrzaniło. Liczymy na to, że to się wszystko poprostuje, jak tylko się poprostuje, to jakieś tam koncepcje dwie czy trzy mamy. Będziemy kombinować. Miejsca są wymyślone, natomiast no, trzeba poczekać, aż to wszystko, jak to będzie w ogóle możliwe i żeby się nie okazało, że pojedziemy, a za tydzień będziemy mogli wrócić do domu, tylko będziemy musieli jechać na kwarantannę czy coś, bo coś tam wymyślą, nie? Póki co na miejscu. Fajne jest to, że widzę teraz na przykład, jak odpalam YouTube'a, to widzę dużo takich tych znanych polskich YouTuberów, takich podróżniczych, którzy normalnie nagrywali z zagranicy, teraz nagrywają, kurczę, miejsca, w których my bywamy też, nie? To super, a ja, ja nie, że na przykład mówię, że o, tu rośnie nam konkurencja. Jak ktoś myśli, że robi filmy na YouTube'a i ktoś, kto robi te filmy z tej samej tematyki na YouTube'a, jest jego konkurencja, no to jest ostro... To, po, <laughs> to powinien zweryfikować swoje podejście. Nie, nie, nie. Jak YouTuber z tej samej branży nie jest konkurencją, jest y, kolegą po, po fachu dla drugiego. To, to nie jest Biedronka czy tam coś, nie? Że jak się kupił jednego youtubera chleb, to już się do drugiego nie pójdzie po chleb. Ej, to tak nie działa, tylko ludzie tego nie rozumieją i to zawsze wkurza, to jest takie oczywiste, nie? Nieważne, mówiąc zwięźle, tak planujemy, jak tylko będzie normalnie. E, normalnie w kontekście yy, stanu epidemii, bo ogólnie to ja bym nie czekał, bo to mi życia nam nie starczy pewnie, niestety. Nie, jestem optymistą na co dzień. Zamknij się. Aha, i jak udaje ci się, Marku, ostatnie pytanie, jak ci się udaje, Marku, przekonać syna do wędrówek leśnych, górskich, jak ojciec chętny skorzystał? Ja w ogóle chyba nagram film o podróżowaniu, o lasowaniu z młodym, kurczę, to by było fajne, zresztą gadaliśmy już na ten temat. Znaczy, ja nie mam recepty, nie? Ja w ogóle, wiecie, mm, Jak dziewięćdziesiąt dziewięć procent rodziców, no to się wszystko robi na czuja, no i <laughs> robisz to na czuja, starasz się zrobić to najuczciwiej, jak potrafisz, a nie potrafisz, <laughs> bo skąd miałbyś potrafić? I zaciskasz zęby, trzymasz kciuki i odprawiasz tańce i modlisz się do czego się aktualnie modlisz, żeby nie spierdzielić, żeby to wyszło, nie? Nie namawiałem, nie zmuszałem, no czekałem cierpliwie. Ja nie jestem cierpliwy generalnie w ogóle. Cierpliwość, ja nigdy nie staliśmy w tej samej kolejce, ale tutaj akurat naprawdę byłem cierpliwy. Tak samo byłem cierpliwy z harcerstwem, tak samo byłem cierpliwy z w ogóle z chodzeniem do lasu. Robiłem to powolutku, pojechaliśmy sobie na spacer, pojechaliśmy sobie na grzyby, pojechaliśmy sobie na herbatę. Później sobie sam zrobił herbatę, coś tam. No on tak naprawdę ze mną zaczął jeździć do lasu, jak miał na takie dłuższe, na przykład całodniowe wypady, że tam coś żeśmy sobie ugotowali, czy coś, jak miał może z pięć lat. Jak miał pięć lat, to zrobiliśmy osiemnaście kilometrów razem po Karkonoszach. Pierwszy raz byłem z niego strasznie dumny, zresztą jestem do dzisiaj. Synu, jak oglądasz, to jestem z, z ciebie strasznie dumny z wielu względów, ale z tamtego, kurde, pff, z uwagi na to, że to z branży, to, to jestem dumny mocno i pamiętam jak dziś. Wiecie, to jest też łatwiej, jeżeli faktycznie na przykład ojciec się czymś jara, nie? I to tak jara się uczciwie, że nie, że się jara jak, nie wiem, patrzą kamery, tylko jak się jara, w ogóle się jara, nie? Żyje tym, czyli no w naszym przypadku duży, ale duża część mojego życia to YouTube, fi-, filmowanie, w ogóle teraz jeszcze dużo osób zauważyło, że, że trochę tam przykładamy się bardziej do w ogóle jakości filmowania, bo, bo też to nas jara i tak dalej. Więc jest to duża część mojego życia, więc automatycznie znajduję się też w domu. Jak montuję, jak coś tam robię, jak coś wymyślam, jak coś sprawdzam i tak dalej, i tak dalej. No i młody, jak się coś robi z przekonaniem i widać, że to sprawia przy-, prawdziwą przyjemność, no to co? No to gamoń przyjdzie i będzie chciał się dołączyć, nie? I to wszystko, co mam screeny. E, chodźmy zobaczyć, jaki, jak wygląda nasz obóz. O, mam nadzieję, że... Nie, obóz jest przyzwoicie zrobiony, bo był czysty. Nie, nie, żeśmy nie rozpierdzielali nie wiadomo jak. Więc pokażę wam, jak żeśmy spali tutaj i, i musimy spadać, naprawdę musimy spadać. Dzięki, chłopaki, za pytania. Dziękuję wszystkim za życzenia, których było, Jezus Maria, ogrom w ogóle pod filmem z szóstymi urodzinami. Mam nadzieję, że jeszcze trochę to potrwa, no, no co wam będę gadał. To mój domek. Klasycznie Fjord Nansen, Fly Hamak Outdoor jeden Pro i Underkilcik. Mój plecak, sprzęt foto, jest parę tych toreb tutaj. Dobra, jak tu przejść? Dobra. Hawira Przemka ze Szpejtechu, który zniknął gdzieś.
Poszedł po but.
Hexa, Outdoor jeden. Ale to nie, przepraszam, Outdoor dwa.
Heksa już za krótka!
Co?
Heksa już za krótka!
No właśnie widzę. Przemek sobie zamówił od chłopaków z hamaka Outdoora dwójkę, to jest ten z, ze zintegrowaną... Czekajcie.
Ten ze zintegrowanym underkiltem. Ale że zamówił dłuższego i większego, no to heksa za krótka. Będziesz musiał dłuższą heksę sobie załatwić. To no ale hamak też Hawira, kurczę. Trzy pokoje, kuchnia, łazienka, wicie, rozumicie. Przemo też sobie sprawił Baltoro Gregory'ego siedemdziesiąt pięć. Podobno oglądał jakąś reckę, coś tam i mówi, że gość tam, wiecie, komercja, <laughs> ale, ale go przekonał, nie? Dziękuję, Przemek, Baltoro już wysłało mi trzy złote za twój plecak. A tu jest Grzegosław. W starym swoim hamaku. Też z podpinką klasycznie. I używa super tarpa, ale to już chyba wiecie też, nie? Od dawna, dawna. A jak popa... Kurde, to co ja jestem teraz tylko niezwinięty, ale super. Wszędzie wala... Bo wiecie, coś wam powiem teraz. W normalnym obozie bushcraftowym, no to wiecie co się wala, nie? No walają się tam różne rzeczy, no. Patyki się walają, nie? E, kuksy się walają. No takie różne rzeczy bushcraftowe się walają w obozach najczęściej. A jak jedzie E D C albo E D C ze szpejtechem, to się wszędzie walają y, słoiki, filtry, <laughs> a czy słoiki w sensie obiektywy, aparaty, <laughs> mikrofony.
Taki bushcraft.
No dla każdego, każdy ma inne priorytety, nie? No. Przez te cholerne aparaty nie ma gdzie flaszki włożyć. W zasadzie to myślałem, że nagramy końcówkę na parkingu czy gdzieś, ale właściwie po co? Ej, lepiej się pożegnać w fajnym miejscu. Moim zdaniem jednym z najfajniejszych miejsc. Dziękujemy, że z nami pojechaliście w Izery. Jeszcze raz dziękujemy serdecznie chłopakom, którzy napisali pytania do Q and A. Bardzo dziękujemy za wszystkie setki życzeń, które przyszły w komentarzach, w, na karcie społeczność, w mailach, we wszystkich Facebookach. Dzięki. Będziemy nagrywać następne na kampie i wkrótce musimy nagrać weekend na kampie, bo sami żeśmy się stęsknili za weekendami na kampie. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej.